S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
No cóż, remis i to są stracone dwa punkty, czy jeden zyskany?
No pewnie przeciwnik będzie mówił, że oni stracili dwa, ja mówię, że my straciliśmy dwa. Znaczy uważam, że z przebiegu całego meczu byliśmy zespołem lepszym. Wyszliśmy wysoko do przeciwnika, nie pozwalaliśmy przeciwnikowi swobodnie rozgrywać piłki. Przeciwnik bronił się w obronie średniej i niskiej, sporadycznie próbował nas wysoko złapać. No ale w przebiegu meczu to przeciwnik wygrywał jeden zero i, i my musieliśmy gonić wynik. Strzeliliśmy bramkę na jeden jeden i można powiedzieć, że piłkę meczową mieliśmy my. Dlatego jest taki duży niedosyt, bo uważam, że z przebiegu całego meczu no to tych sytuacji czystych i klarownych wykreowaliśmy sobie więcej niż Ruch. No i Bartek Bajer miał tą idealną sytuację, tylko bramkarze przed sobą, szkoda, że nie wykorzystaliśmy, no ale taki jest sport, prawda? Także jeden jeden, musimy uszanować ten punkt, no i pracujemy dalej.
Tak, z nami jest zawodnik drużyny Ruchu, Karol Mackiewicz. Cześć Karol.
Witam wszystkich.
E, powiedz, zremisowaliście to spotkanie jeden do jednego, twoja bramka i ten punkt. On was uszczęśliwia czy nie? Jesteście w trudnej sytuacji, dziewiętnaste miejsce w tabeli grupy pierwszej trzeciej ligi.
To znaczy powiem tak, każdy punkt wiadomo trzeba szanować, jednak mieliśmy zupełnie inne założenie ten mecz wygrać. Yy, punkty są nam bardzo mocno potrzebne, tym bardziej, że to był mecz zaległy i no moim zdaniem raczej się nie cieszymy z tego punktu, aczkolwiek to jest bardzo trudny teren, wiemy, że czy Jagiellonia pierwszy zespół, czy rezerwy, zawsze ci zawodnicy zawsze prezentują jakiś fajny poziom i też trzeba się jakoś tam z tego cieszyć, bardzo fajne przetarcie. Yy, w końcu no, też na normalnym boisku w miarę. Także no, co ja mogę powiedzieć, bardzo żałujemy, bo jednak prowadziliśmy jeden zero i tak naprawdę do bramki na jeden jeden żadnych sytuacji Jagiellonia sobie nie stworzyła i moim zdaniem też dobrze taktycznie dosyć w drugiej połowie zagraliśmy, także no szkoda, szkoda tych trzech punktów i, i myślę, że raczej będziemy zniesmaczeni.
Duża intensywność dzisiejszego spotkania, co widać po twoim oddechu. Bardzo wiele się nabiegaliście, bardzo dużo sytuacji obie drużyny stworzyły, ale chyba druga połowa nieco lepsza, zarówno w waszym, jak i w Jagiellonii wykonaniu. I nie mówię tutaj tylko o bramkach.
Yy, ma pan rację, bo yy, nie ukrywajmy, to jest tak jak rozmawiałem w przerwie z chłopakami, gdzieś tam te pierwsze dwadzieścia minut to naprawdę trzeba było się zaadaptować, tu to inne powietrze czuć pod tym balonem. Też yy, mieliśmy okazję tak naprawdę zagrać tylko jeden sparring na normalnym boisku bez lodu, także no yy, dużo, dużo rzeczy było dla nas, że tak powiem, nowych w ostatnim czasie, ale, ale tak, druga połowa zupełnie, zupełnie inaczej wygląda niż pierwsza. Pierwsza to raczej takie badanie przeciwnika i, i nieśmiałe ataki, ale w drugiej połowie już obie drużyny się trochę otworzyły i ten mecz był na pewno ciekawszy. Do tego bramki oczywiście, no i no mam nadzieję, że to jest taki po prostu dobry prognostyk przed następnymi meczami, tak.
No już tak na sam koniec, nie będę cię długo trzymał. Byłeś wieloletnim zawodnikiem Jagiellonii, teraz mierzysz się przeciwko naszej drugiej drużynie w meczu rezerw. Jak się zmieniło? Co się zmieniło w Jagiellonii? Jak to jest tak wrócić po dłuższym czasie? Chociaż to też dla ciebie nie jest pierwszy powrót na boisko w roli zawodnika przeciwnej drużyny.
To znaczy powiem tak, na pewno w oczy rzuca się baza treningowa, tak? Jak ja odchodziłem jeszcze właśnie w Pogorzałkach, to jest y, piękny obiekt, nie ma co ukrywać i latami czekaliśmy na to. No ja się nie doczekałem, ale widać, chłopaki mają gdzie trenować, mają fajne warunki, widać też to po tym, jak są wybiegani, są przygotowani i widać po prostu takie, no, że bardzo mocno Jagiellonia też się skupiła na młodzieży, no mogę powiedzieć w końcu, bo gdzieś tam moim zdaniem troszeczkę jakieś tego brakowało i, i teraz y, ta młodzież widać, że się rozwija fajnie i dzisiaj mimo braku, że tak powiem, tych zrzutów z pierwszego zespołu, może tam jeden czy dwóch zawodników, to naprawdę chłopaki dobrze wyglądali taktycznie i wybiegani są naprawdę dobrze przygotowani przez trenera Wojtka. Także no fajnie wrócić, fajnie pograć, fajnie spotkać przyjaciół, znajomych, także bardzo fajna przygoda i, i mam nadzieję, że jeszcze nie raz zagram przeciwko Jagiellonii.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.